Akcja Szlachetna 23. W tym roku pragnie zaprosić wszystkich miłośników dwóch kółek i wspólne wyruszenie na szlak rowerowy. Liczymy, że wasze otwarte i wielkie serca wspomogą nierówną walkę o życie i zdrowie Kubusia, który walczy z nowotworem oczu. Skończył roczek. Jego rodzice są zdruzgotani i bezsilni wobec kosztów, z jakimi przyszło im się zmagać. Wraz z RDNR oraz Dziki na rowerach zachęcamy każdego do wsparcia oraz dołączenia do akcji Szlachetna 23. Pomagamy z dzikości serca.
Hejka, witam Was ekipa Dzików na rowerze. Zapraszamy Was wszystkich na Szlachetną 23. Impreza ogólnopolska, my robimy trasę z Parku Tysiąclecia w Sosnowcu, pokręcimy sobie na Jaworzno. Bardzo atrakcyjna, fajna trasa. Łatwa, prosta i przyjemna, bardzo malownicza, krajobrazowa. Zapraszamy też na kolejne imprezy robione przez inne grupy rowerowe w ramach tej akcji. Szlachetna 23 w tym roku kręcimy dla małego Kubusia. Wszystkie linki do odnośnie imprez zobaczycie w komentarzach. Hej!
Zapraszamy. Dziki zapraszają!
Ja nakręcę tutaj.
Całe życie z wariatami.